Teraz pokażę, jak sparować sterownik, czyli to urządzenie, które jest podłączone do L E D ów, z mostkiem Wi-Fi, czyli centralnym punktem naszego systemu. Uruchamiamy aplikację i wybieramy strefę, na której chcemy mieć ten sterownik. Mamy do wyboru dwadzieścia cztery strefy. Niech to będzie pierwsza. Wchodzimy ołówkiem w ustawienia. Mamy przycisk rozpocznij parowanie sterownika. Naciskamy go. I teraz włączamy zasilanie sterownika L E D i w przeciągu dwóch sekund po prostu od razu po zasileniu wciskamy przycisk rozpocznij. L E D y zamigały, pojawił nam się typ sterownika i w tym momencie ten sterownik jest na pierwszej strefie. Na każdej strefie można mieć dowolną ilość sterowników. Nie ma tutaj limitu. Jest tylko limit ilości stref, który wynosi dwadzieścia cztery. W tej chwili możemy już sterować oświetleniem. Tą listą wybieramy efekty, które będą wyświetlały się na taśmie L E D. Można zaznaczyć efekt jeden lub kilka, wtedy będą one się zmieniały samoczynnie pomiędzy sobą. Jeśli wybierzemy dwa, to ten suwak ustawia, co ile sekund ma się przełączyć efekt. My skorzystamy z efektu jeden kolor, który daje statyczne światło. Jest to efekt podstawowy. Mamy do wyboru kolor, jego nasycenie, tryb światła białego z regulacją temperatury barwowej od ciepłej do zimnej i tryb wielokolorowy. Z tym, że tryb wielokolorowy w przypadku efektu jeden kolor nie będzie działał, dlatego wybierzmy inny efekt. Zaznaczę kolory na przykład czerwono-żółte. Widzimy, że jest tylko żółty, ale jeśli wybiorę inny efekt, to już mamy te dwa kolory na taśmie. I teraz mogę wybrać inny ich zestaw. Dotyczy to w większości efektów, za wyjątkiem efektu jeden kolor, który jest statyczny. Należy zwrócić uwagę, że na przykład efekt tęczy zawsze będzie miał wszystkie kolory. Nie będzie reagował na manipulację tutaj. Ale na przykład efekt strzały ma efekt tęczowy, czyli wszystkie kolory, czerwono-biały, pomarańczowo-błękitny. Można oczywiście wybrać jeden kolor. Tak więc w zależności od wybranego efektu mamy różne możliwości regulacji, czyli ta plansza multicolor nie będzie działać w przypadku niektórych efektów i należy mieć to na uwadze.